Siema Bakteria, PiknikTV. Zapraszam na relację z trybun siódmej kolejki Ekstraklasy. W dzisiejszym wydaniu zobaczycie m.in. Wisła wraca na trybuny. Kontrowersyjna flaga Podbeskidzia. Patriotyczne oprawy Śląska i Lechii. Zapraszam na piknik. Zawisza bojkotuje mecze drużyny Osucha, więc w Gliwicach nie pojawili się. Gospodarze na płocie przed młynem rozwiesili flagę Piast oraz Batę, a na gnieździe zawisło zgodowe malowane płótno w barwach obydwu ekip. Wszystko to za sprawą trzeciej rocznicy zgody pomiędzy gliwickim Piastem a białoruskim Bate przybitej 24 sierpnia 2011 roku. W Gliwicach zasiadło ponad 3000 widzów. Bełchatowianie przez nagłe odejście Bednarza mieli bardzo mało czasu na organizację wyjazdu. Do tego coraz to większa liczba zakazów negatywnie wpłynęła na frekwencję kibiców GKS-u podczas piątkowego meczu z Wisłą. Na sektorze gości w Krakowie zameldowało się około 60 fanów z Bełchatowa, w tym 5 kiboli Wisły Sandomierz. Przyjezdni mieli ze sobą jedną flagę. Wiślacy z tym meczem wrócili na trybuny. W krakowskim klubie nie ma już Bednarza, a liczba fanów przy Reymonta pokazała, jak wielu kibiców było zaangażowanych w protest z byłym prezesem. Wiślacy w swoim młynie wywiesili wielki transparent „Jesteśmy siłą tego klubu”, a doping stał na wysokim poziomie. Łącznie na trybunach zasiadło prawie 17 tysięcy widzów, co było najwyższą frekwencją w tej kolejce.
Nieważne ile masz wyjazdów, ważne ile razy byłeś w Łęcznej. Takim hasłem kibice Pogoni mobilizowali się na ten jakże daleki wyjazd. Portowcy za środek transportu obrali pociąg rejsowy. Goście w Łęcznej zameldowali się w 353 osoby. Na płocie wywiesili kilka flag oraz trans z adresem internetowym, na którym możecie dowiedzieć się więcej o akcji Razem dla Francuza. Gospodarze na płocie wywiesili 4 flagi i prowadzili doping całe spotkanie. Mecz z Pogonią przyciągnął na trybuny w Łęcznej ponad 4000 widzów. Górnik na to spotkanie otrzymał 1000 wejściówek, jednak nie udało im się wszystkich rozdysponować. Do Wrocławia udali się specjalem. Torcida we Wrocławiu zameldowała się w około 700 głów, a na płocie dookoła sektora wywiesili sporo flag. Kibice Śląska uczcili 75. rocznicę napaści Niemiec na Polskę, która przypadała w poniedziałek. Hasło Piastowski Wrocław zawsze Polski oraz godło Polski z lat 1919-1927 oraz rodło wieńczyły napis odnoszący się do Polaków na ziemiach zachodnich. Byliśmy, jesteśmy, będziemy. Wrocławianie, którzy nakręcają się na wyjazd specem do Warszawy, wywiesili transparent przypominający o wyprawie. Wisiał też trans Kornel Morawiecki, życzymy powrotu do zdrowia. We Wrocławiu zasiadło niecałe 10 tysięcy widzów.
Kibice z Białegostoku mimo ostatniego meczu na zakazie za mecz z Legią udali się do Kielc. Koroniarze mimo kosy z Jagiellonią załatwili gościom wejściówki i wpuścili ich na swoje sektory. Jaga zameldowała się na trybunach w 53 osoby i kilka razy zaznaczyli swoją obecność. Gospodarze przywitali gości na trybunach głośnym piłka nożna dla kibiców. Po meczu smutni panowie długo trzymali przyjezdnych, sprawdzając ich dane, samochody, a nawet telefony. Gospodarze dobrze oflagowali swój sektor, lecz frekwencja w młynie nie powalała. Mimo słabej liczby kiboli koroniarze prowadzili głośny i równy doping. Nawet przy niekorzystnym wyniku wspierali swoich grajków, zagrzewając do walki, dobrze przy tym się bawiąc. Śpiewali także o tym, że wracają do pierwszej ligi i że tam wcale nie jest źle. W Kielcach zasiadło niecałe 5000 widzów. Niebiescy do Gdańska nie mogli się udać w zorganizowanej grupie. W dniu meczu odbywały się jeszcze inne imprezy. W liście skierowanym do chorzowskiego klubu zakaz przyjazdu kibiców uargumentowano tym, że uroczystości te wymagają zwiększonego zabezpieczenia logistycznego ze strony służb miejskich i policji. Kibice Lechii w przeddzień 75. rocznicy wybuchu II wojny światowej zaprezentowali patriotyczną oprawę, która składała się z dwóch transparentów. To ku pamięci tych, co w twej obronie gotowi oddać wszystko oraz to ku chwale tych, co wiedzieli, jak cię kochać, ojczyzno. Całość uzupełniła sektorówka z motywem Westerplatte oraz białe i czerwone kartony. Kibole w młynie wywiesili sporo flag, a ogólna frekwencja na stadionie w Gdańsku wyniosła ponad 14 tysięcy widzów. Kibice Legii oficjalnie nie mogli oglądać tego spotkania w związku z trwającymi pracami budowlanymi na obiekcie. Legionistów obowiązuje także zakaz wyjazdowy za mecz z Jagiellonią. Kibiców Podbeskidzia tego dnia w młynie stawiło się jakieś 200 głów.
Zaprezentowali sektorówkę w barwach na sektorze pikników. Pod nią kibice przebrali się w koszulki w barwach, co dało efekt żywej flagi. W drugiej połowie fani rzucali serpentynami, przez co sędzia musiał na chwilę przerwać spotkanie. Bielszczanie na płocie wywiesili dwie flagi, w tym jedną debiutującą, która zaskoczyła całą kibicowską Polskę. Konfidenci. Na początku w sieci krążyło info, jakoby to kibice BKS-u wywiesili tą flagę. Jak się jednak okazało, flaga należy do kibiców Podbeskidzia. Na trybunach w Bielsku zasiadło ponad 3000 widzów. Pasy na mecz ze swoimi ziomkami przyjechały w jakieś 400 głów i zasiedli w kotle razem z poznaniakami. W dniu poprzedzającym mecz Lechici przeprowadzili rozmowę wychowawczą z piłkarzykami i zapadła decyzja, że na Bułgarską powróci doping. Przed spotkaniem zorganizowany został przemarsz zgodowy. Inicjatorem tego pomysłu był Fyrtel Północ powstały z połączonych sił trzech sekcji: Piątkowa, Winograd i Przedmieść. Podczas pochodu cały czas paliła się pirotechnika. Oprócz tego kibole zorganizowali zbiórkę artykułów szkolnych dla dzieci z Poznania, Wilna i Naddniestrza. Na meczu prowadzony był doping dla obu klubów. Wielokrotnie pozdrawiano też obecnych na tym spotkaniu fanów gdyńskiej Arki. Na płocie wisiało 13 flag, w tym 4 płótna pasów i jedno arkowców. Po meczu część Krakusów udała się w drogę powrotną, a część mimo kończącego się weekendu została jeszcze w stolicy Pyrlandii, aby dalej umacniać zgodę. Łącznie przy Bułgarskiej zasiadło niecałe 15 tysięcy widzów.
W tym tygodniu to już wszystko. Jestem ciekaw, co wy sądzicie o ostatniej kolejce, a w szczególności o kontrowersyjnej fladze Podbeskidzia. Swoje opinie zamieszczajcie w komentarzach. Już jutro będziecie mogli obejrzeć też relacje z niższych lig. Wbijajcie na Fejsa i subskrybujcie nasz kanał. Oglądajcie Piknik TV.